Cześć, z tej strony ennekpl oraz Propero i witamy Was na
Jej, siema. Witamy was na pokazie fajerwerków na Encrafcie.
serwerze.
Nie?
Dokładnie, dokładnie tutaj zgromadziła się widownia.
To co, Enek, gotowy jesteś?
Tak. A więc co, to ta dźwignia, tak?
Tak, tam są dwie.
A gdzie druga?
Dobra, ja już odpaliłem. Już tam lecę do ciebie.
A.
Już sam do ciebie lecę, Eniu.
Szczęśliwego nowego roku, jednym słowem, tak?
No jasne.
Życzymy, nie?
Popatrzcie się na to. Ja pierdolę.
Takie efekty tylko na Encrafcie.
Ja to robiłem z Glizdorem, ale no cóż.
Ale petardy lecą, a ich nie widzę. Gdzie to aha, tu z tyłu jeszcze. A!
O, widzisz. A czekaj, a te lecą w ogóle? Czy się... No kurde, Eniu.
Tam się chyba ścięły, no.
No, ścięły się, to ja to naprawię szybko. No, powinno być.
Szkoda, że one takie małe. Szkoda, że one takie właśnie małe, nie?
No. Ty, ale one się ścięły, one się ścięły.
Tak, podobają się.
Nie, nie, one się ścięły. Zaraz to naprawimy.
Nie wiem jak wam, ale nie wiem. Ja zrobiłem moje z modów chyba ładniejsze, nie?
A! Au, au.
<laughs>
No, ale te działają przynajmniej. Te mi się podobają.
I ilominutowy pokaz to jest? Czy to przygotował?
Wiesz, że nie wie? Ale mi się ścina. Ja pierdzielę.
Nie, ja nie mam lagów.
A mi się...
Ogólnie serwer, lagi na serwerze zostały ogarnięte.
Ale nie, mi nie chodzi o lagi. Mi to, że się ścinało. Lol, nie widzę fajerwerków. Pyk, pyk. Szybko, wajcha pociągnięta, raz, dwa. Pyk, pyk.
A z tej strony też lecą?
Właśnie powinny lecieć, zaraz naprawimy. A, ale mnie przycięło.
Lecą. O, creeper widziałem. Creepera!
O, tak. Zaczynają lecieć.
Jakieś gwiazdki.
Ta jest.
Gwiazdki.
Lecą, lecą.
A, creeper.
O tak. No to bez szczęśliwego nowego roku.
Wiem, to jedyny dodatek, który mógł... No. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, niechaj żyją wszyscy nam.
Ta jest. A wiesz co, Enek, wkurza mnie to, że wkurza...
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat. Dużo wódki pić, pijcie dużo wódki.
<laughs> Wiesz, wkurza mnie to, że to będę musiał wrzucić do północy.
Pić. <laughs>
I to o północy opublikować. Będzie przerąbane.
Tak, to się...
Ale tak, genialnie, genialnie mi się to udało. Glizdor ustawił display, a ja tylko fajerwerki żem nawstawiał.
No właśnie widzę, jak to fajnie wybucha.
No. Ale jest, o, nawet efekty dźwiękowe są, nie? Ale jest, widzę, że jest limit tych fajerwerków w tym, na niebie, bo się kasują jedne z drugimi.
Tylko Tak, bo to są entity dodatkowe, wiesz?
No, podejrzewam.
O, jeden sobie, Bodzio sobie znalazł fajną miejscówę.
Tak, powiem ci, trochę większe powinny być te fajerwerki. Pozdrowienia dla wszystkich widzów. Jeszcze raz.
No, a jak? No.
A jeszcze wulkany mogliście porobić.
Pozdrówcie. O.
No widzisz, jak to fajnie wybucha?
No pewnie.
Tylko mogliście to pod wodą schować, ale to już nie jest ważne.
Właśnie, ale Glizdor też to mówił, że pod wodą też to mogliśmy schować, ale...
To ładnie.
No ale cóż.
To naprawdę ładnie wyglądało, nie?
No. Miało być o 16, lekki poślizg był, no przykro mi.
No ale nie wiem, Glizdor miał być, zniknął. Murzyn też zniknął.
A, ścięło mi.
Wszyscy gdzieś poznikali. No Sylwester jest w końcu.
No, wszyscy już pewnie pod stołach leżą, pod stołami.
No jak będą to oglądać, o ile będą. <laughs> O, cześć, cześć, o.
A, i jest jeszcze ze mną kuzyn, może jakieś życzenia złożysz noworoczne, może, nie? Kuba, weź się odezwij.
Chodź ten, chodź, Klopero, przytulać się z widzami.
Aj, dobrze, już tam idę, chodź, już.
Przytulamy się, przytulamy. Szczęśliwego nowego roku i tobie.
Ojej. Tak.
I tobie. I jeszcze tobie.
Wszyscy, tak.
I oj, Klopero, tobie.
O, ojeju, ojeju, ale nie jestem w PvP, ale nie.
Tobie też.
<laughs>
A już dzień nadchodzi, ja już czuję, że ja jestem pijany. <laughs> I szczęśliwego, i to, o, i to tobie też.
Wody się nachlałeś.
I tobie też. I a to tobie?
A ja muszę sprawdzić fajerwerki.
Tobie też.
Ja to pilnuję wszystko.
No, noc, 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 noc.
Noc?
Noc, noc. To już będzie na następny rok.
No, te fajerwerki się szybciej skończyły, szczerze powiedziawszy. Tamte dłużej lecą. No tak, noc. O, jest. Pozdrawiam cię, mamo. <laughs> YouTube. Pozdro YouTube. <laughs> Pozdrowienia wszystkich użytkowników, ale nie no.
No powiem ci, świetnie te petardy. <laughs> Jak widzicie, na czacie możecie przeczytać wszystkie pozdrowienia. Tak, są pozdrowienia od ludzi dla was.
Tak jest.
Dla was.
Dla was wszystkich.
Dla nas też oczywiście, ale dla was też. <laughs>
No, znaczy, wiesz, mi nie potrzeba żadnych pozdrowień, ale okej.
Tak. Takie efekty tylko na en-craft.pl. Jak widzicie, nie ma lagów. Nie ma. Nie ma. Pełny serwer.
Pełny? A no pełny.
Pięknie, pięknie. No, po prostu się te fajerwerki udały tak, że...
Bardzo. Jak zbudować taki układ? Będzie w kolejnym odcinku na kanale Kropero.
<laughs> Czemu nie? Może być, ale to jest 1.4.6.
No, ale no mnie jednak trzeba to zbudować.
No ale to się zbuduje, to nie ma lipy, się zbuduje.
Dokładnie.
Się w ogóle omówię fajerwerki, mechanikę fajerwerek, bo to też da radę.
No ładnie to wybucha.
Ładnie, ładnie, ale się już skończyły te takie specjalne. Zostały tylko zwyczajne.
No właśnie widzę, że tylko ładuję z tych.
No. Szybciej się skończyły te takie gwiazdki i creepery.
No bo wiesz, o co chodzi. One wybuchają. Creepery lubią szybko <laughs> wybuchać.
<laughs> No, to za niedługo się pokaz skończy, także jeszcze raz.
<laughs> Tak, tak.
Nie, szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego, tak, nowego roku.
Pijanego Sylwestra.
Dużo wygranych na SG.
O,
Ostatni już.
już, już, już.
A daliście coś na finał, nie?
Nie, tylko tyle. O, nie?
O, widzicie, jak sobie ludzie życzenia składają, jak się wita...
No i koniec.
Nie, jak?
Tak.
<laughs> Z mieczem.
No.
No dobra, tak więc co, jeszcze może sylwestrowy ten? SG? Coś tego?
No pewnie, czemu nie?
Jakieś szybkie?
Jasne, jedziemy po SG.
O Jezu, tylko ja mam laga na tym systemie, mam zarąbistego laga.
Okej, GM0.
A więc co,
Który? Szybko mów.
jak który jest wolny? Piątka.
Piątka? O nie, ja nie lubię piątki.
<laughs> Dawaj piątkę.
Dobra.
Tak sylwestrowo dla widzów.
SG5.
Oczywiście, jak wypiliście, nie grajcie w SG, bo nie gra się po pijanemu w SG.
No, pewnie, że nie.
Można zginąć. Tak, z nami mamy szereg graczy.
Tak. O, 16. Można startować.
To startuj.
Wy. Okej, tak czy inaczej startuję samo.
No. No właśnie.
Pięknie. Pięknie.
Villager jest, ale co z tego?
A, go, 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 Power Rangers. Ja jak zwykle moja taktyka piękna, kurde. Hopie.
Oddam jabłka za miecz.
<laughs> O, też mam jabłko.
Oddam jabłka.
A nawet nie wiem, skąd się to wzięło.
Gdzie ty jesteś, Kropero? Razem jak przetrwamy, to nie zginiemy tak szybko.
Ja jestem przy tym wodospadziku takim dziwnym.
Nie bić NK. Biją NK, biją go. Jaki wodospadzik? Powiedz mi, gdzie jesteś, to ja przyprowadzę ci grupę ludzi.
A ja już to widzę, że ludzie są.
Ja nie chcę zginąć.
A kto chce?
I want.
Powiedz mi, a kto chce? A kto chce?
Ale grzmi. Ale grzmi.
A, koleś mnie goni, koleś mnie goni.
Tak z mieczem.
<laughs> Drewnianym. <laughs> Ale goni mnie. Ja się boję, mamo, boję się.
I on wszystkich zabija, to jest w ogóle niesprawiedliwe. To ludzie trochę pokoju.
A, to Matthew jakiś, on mnie goni. <laughs>
Ty, ale trochę pokoju i życzliwości. Nie, nie, nie. Tak. Jaki cheater, skąd on tu?
A, kuźwa ja.
No nie no. Gdzie mnie bijesz?
Wypad, wypad.
Idź, idź, idź. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Kolejny mnie goni.
Ja pierdolę.
O, idą obrońcy, tak.
On mnie goni, on mnie goni.
Został zabity. Nie, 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 nie.
On mnie goni.
Nie, nie. Z daleka, daleka.
A, ściął mi się Minecraft. A, ej, a, nie chcę umierać, nie chcę umierać.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Wypierdzielaj, do lawy.
Czekaj, czekaj, tam nie patrz, tylko graj.
Ej.
Dajcie. Dajcie coś.
No to u mnie to by było na tyle.
Patrz, no ale co, nic nie rzucą? Ej, ja wam pomogę zginąć, tylko dajcie miecz. Proszę. Jeden. <laughs> Gdzie z tymi mieczami?
Ja nienawidzę piątki, ja nie będę już grał na piątce. Nie cierpię jej.
O, dobrze, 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 posypał się. Ach. Daj miecz. O, ale więcej.
Ja tylko patrzę. A, rozdam dwa emeraldy.
A jeszcze coś.
O, to będzie dobre.
Jeszcze coś, tam jakaś głowa w ogóle chodzi. O, o, o. O, o, to mi się podoba, to mi się podoba, to mi się podoba.
W tą stronę jeden i w tą stronę jeden.
Mhm. Czekaj, dobra, tam jest typ. Come on, gość, za mną. Tam bynajmniej tyle.
Ty, nawet jednego emeralda nie zauważyli.
To tam lata.
O, jest.
Się pokampili w tym.
No. No to nic.
Nie wiem, tam.
U mnie już nic ciekawego się niestety nie będzie działo. Także cóż. Czekamy na NK tylko aż zginie. Gin szybko, proszę cię.
A kto to jest jeszcze?
A, <laughs> zabiłeś kraja.
To tu jest jeszcze, no co, nie wiem. Ale ty. What the fuck? Przecież lagów nie ma. Bić ich nie mogę. Ta, jeszcze miecz sobie zniszczyłem.
No, coś szybko padł.
A nie, ja mam miecz. O nie, nie, sorry, sorry.
Kraj z latarnią na łbie chodzi.
Sorry, sorry, sorry. Ty jak go bić nie mogę, to...
No, szybciej, Enek, kończ, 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 bo trzeba się żegnać.
No musiał kilka dostać, nic nie robił.
Ale spam.
Ciekawe, czy zginę ja, czy zginie on? Nie ma przy sobie miecza. O, jeszcze mi rzucił item. Dobra, nie. Ja daję SG. Wychodzę.
No, zachował się Enek honorowo. Także gratulacje. I to był świąteczny SG. Nie? Znaczy, no, noworoczny, o.
Tak. Pozdrawiamy was serdecznie.
Gdzie jesteś?
Wszystkich, popatrzcie, ile tu deszczu jest, ile tu ludzi i mi się chunk nie załadował.
No właśnie. No tak. <laughs> Nie, nie, nie.
Jak widzicie, o fuck. Dopiero, ale będę miał kaca.
Oj, będziesz miał.
Ale będę miał kaca, no.
Będziesz miał. No, także cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało pożegnanie od en-craft, nie wiem, całego serwera, wszystkich graczy.
Pozdrawiamy. Starego roku, nie? No, tak więc trzymajcie się.
No.
Zapraszam, jeżeli chcecie nas spotkać, to tylko na tym serwerze. Można z nami pograć, pobawić się, porozmawiać. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco i papa, hej!
No. No, trzymajcie się.